Panie i panowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Au, szalony kojot, mister Kojot. Jak widzicie, za mną jest nie rzeka, jak to zawsze w moich filmikach, a las. Kojot dzisiaj idzie na grzyby, słuchajcie, na grzyby z tego względu, no, że mu smaka na grzyba. No, <laughs> na grzyba. Smażonka, czy tam jakąś zupa z grzybami by się przydała. Mamy końcówka września dwudziestego siódmego, piździ dziesięć stopni, loło cały tydzień, słuchajcie, masa, masa deszczu spadło z nieba. Rzeka moja wygląda jak Ganges, tam zaś pływają drzewa, krzoki, maras, syf, także musimy trochę odczekać z wędkarstwem. No a dzisiaj trochę pospacerować po lesie i poszukać grzybków. Słuchajcie tak, co mamy ze sobą? Kozik, ja, z pędzlem, żeby grzyba zaraz wypucować. Widzicie? Obciąć go. Koszyczek. Jest? Jest. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie pełny. No i takie buty potrzebujecie. Ja mam akurat taki, bo jest mokro, ślisko i zima. Dobra, ja oblekam szczewiki, zapinam jakla i zapraszam was na film z lasu. Aha, jak to u mnie było. <laughs> Cel kojota wyzbierać Niemcom wszystkie grzyby, jakie tu są. E, oczywiście te jadalne, nie? Te gadowe trójoki zostawia. <laughs> Słuchajcie, grzyby, mamy grzyby, yeah! Raz, dwa, taki mały, trzy, cztery, pięć, osiem, dwanaście, szesnaście. Nie no, tyle ich nie ma, ale pokazuję fajnego grzybka. Kamera do grzyba. I co? Ho, ho, ho. Jest. Yeah. To my sobie go zaro utniemy. Sprawdzimy. Troszkę je robaczywy, ale nie... To dobre, to dobre. No, jest. Tu mamy następnego. No, szykowny gist. Bierzemy, czy jest zdrowy. Zdrowy. Okej. Tu następny. Cak. Ten troszkę dziurawy, ale bierzemy go. No i gitarka. Fajna miejscówka. Każdy widział jeszcze tych, te osiem. Tu. Idziemy. Idziemy dalej. O, szykowny. Cak. I gotowy. No, a ten się za mną schował. Się nie odzywał. No, gitarka.
Widzicie to? Widzieliście to? Tych właśnie jaszczurek tu jest masa. Salamandry, czy jak to, to się na to godu, nie wiem. Ale ładne są. Nie dotykam ich, bo nie wiem, czy gryzą, czy nie. Może mam jakiś jad, słuchajcie, psz, z daleka od takich dziwnych jaszczurek. Schowała się mi do krzoków. Dobra. Ho, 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 ho. O, następny. Cyk. No, do koszyczka. Słuchajcie, z grzybami to jest tak jak yy, z rybami. Pierwsze podchodzą te małe, a potem te wielkie. Ho, ho, ho. Mam następnego. Yeah. Kojot ucinaj. Fajny. Taki lichy trochę, ale, ale jest. Kaj są te prawoki? No. Moja żona będzie na mnie pewnie zło, że ją nie wziął na grzyby, no ale bardzo mi przykro. Trzeba było prędzej stanąć, a nie lebrować w łóżku. <laughs> Nie ma, nie ma. Ja tu grzyba widział, ale teraz, albo go minął już. Słuchajcie, już ledwo dychą. To są takie kępki. Ale walcza dali. Maszeruja. Mam sucho w gardle. O, tam coś jest. Słuchajcie, doszłem do miejsca spa dzików. Spa. Ja. Tu się pewnie toplają. Tu mają taki, no spa. <laughs> No ale nie ma ich. To one są. Tylko się cieszę, że ich nie ma. I dali pędali po cichu. Jak widzicie, za mną teraz pokazał się teren zielony, zielony dywanik, słuchajcie. I pójdę tam do góry, będę się spinął i będę schodził tam, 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 w te miejsce, kaj rosną prawdziwki. Może już powyłaziły, nie wiem. Grzyb? Nie. Jaszczurka? Ja. <laughs> Wchodzimy na ten dywanik. cztery metry od drugi, słuchajcie, już fajny gist tutaj się pokazał. Kurde, to nie szykowny. Cyk. O, taki. A tam już widzę dwa. Jest pięknie, słuchajcie. Jak na rybach.
O, taki. Na drzewie. Cyk. O, zeżarty. Zostawia go dzikom. Nie idę no tak prosto do góry. No chodzę tak zygzakiem. Cak, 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 cak. To się tak nie męcza. I zbieram grzyby. Ho, ho, ho. Tam jest następny. A najbardziej lubię te karlusy. Cyk, pult. Ho, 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 ho. No słuchajcie, taki to jest przepiękny. Piękno natury. Je. Kocham to. O. Cyk. Piękny. Jeden. Drugi. No, szwajcarski ser. Uhuhu. Hopla. Oh no. Gitara. Słuchajcie, takie miejsca jak ja mam tutaj, to coś pięknego, bo te grzyby już widać z daleka. Uciecha niesamowita. Jedynie co męczy to ta kępka, ale nieważne. Musi się trochę zmęczyć, kojot, nie ma leku. Nie ma leku. Dreptaj dalej, aż padniesz. O, troszkę grzybów udało się na tym dywaniku zielonym pozbierać. A teraz cisnymy w miejsce, kaj są prawoki. Po niemiecku Steinpilze. Może coś już tam tak godowe się pokazało. To się zaraz okaże. O, ja się tu oducza kurzyć. Ja będę tak łaził pod takimi kępami. Chyba ja. Robię się pauza. Nie, dalej idę. <laughs> No te są cudowne. <laughs> Familio, całą familią. Pięknie to wygląda, nie? Na razie same śmieci, słuchajcie, za dużo śmieci, patyków. Ciu. Ci będzie. Chatka. Nożyk mu przygotowany w ręce, jak co, aby jakiś bezdomny nie wylos. Albo jakiś sasquatch. Ja pierdzielę. Idziemy tam, co? Idziemy. Halo? Je tam kto? Kłódka. Nie ma tu nikogo. Wiele stopni. dziesięć stopni. Tu coś powieszone, słuchajcie, mietła je. Ławeczka. Nikogo nie ma. Co mi się upiekło, słuchajcie. Zaś bych popuścił do galot. Ja bym tam kiedy wylos. <laughs> Słuchajcie, no nie ma co żartować, różni warioci żyją na tej planecie. Także trzeba uważać. O, grzyby. No i kole chatki mam grzybka. Pokazuję. Nożyk, kojot. Jest. I ucinaj. Fajny. O taki. Ja go wyczuł tym moim dupnym nosem, słuchajcie, z kilometra. Jak to wonią. Hmm. Coś pięknego. No tu żech się was nie spodziewał w tym marasie. Cyk. Okej. Cyk. Okej. Okay. Następny. No, już słuchajcie, na miejscu kaj prawoki miały być. Hm. Szału nie ma, ale mam jednego. Urwisa. Prawok tu nie ma. Ale fajny. Ale woniu. Tam następny, tam następny. No, że są już pomału lekko zeżarte. Elegancja Francja. Do koszyka z nim. Pokorza wam teraz taką gąbka, co tam jest na kępce. Nie będziecie tego widzieli, jak pokorza, ale tam taką dupną gąbka, ja tego nie jem, ale wezna. Może moja zje. Zupa się zrobimy albo coś. Nie? No, ja. Cisniemy po niego. Ale zanim, słuchajcie, ta gąbka wam pokorza, to wezmemy się jeszcze tego, co? Cyk. Ja. Piękny. Dziwiecie się. Jaki szykowny. Hmm, hmm. I co? Słuchajcie, mom. Nie wonio mi to na grzyba. Ale fajny, trochę obgryziony. Albo kruszy się. Albo to coś już tu gryzło. A, chroboki tu są. Nie biera go, bo nie ma cały. Ale fajny, tak to wygląda. No, elegancko. Zostawimy to dziką, bo sarną. Co to jest? Ja kole tego leżą. Hu, hu, hu. No miodziu. E, zna go. Tam widziałem w krzokach jakiegoś grzybiorza. Ale zrobię mu na złość. I tego ostatniego tutaj, słuchajcie.
Utna. Pult. Tak po kryjomu. I się z wami żegnam. Z lasu. Z pięknego lasu. I z pięknymi grzybami. Jak mu się filmik podobał, słuchajcie, ja kończę, bo jest głodny, idę zjeść te grzyby. Znaczy, my wszystkie. Jedny pójdą do zołzy, drugi zupa. E, na zupa. Do jajecznicy smażonka. No i pytaję w dupiu, bo grzyby się nie je, ino w dupiu. <laughs> Żegnam się z wami, trzymajcie się tam, wybierzcie się do lasu, na spacerek, koszyczek i powodzenia wam życzę. Trzymajcie się. Mister Kojot. A jak wam się filmik podobał, paluszek do góry i widzimy się w następnym odcinku zaś na rybach. Ja się tu zdrzemna, bo się tak nadepto. <laughs> Do zobaczenia. Cześć.